Zastanawiałeś się kiedyś, jak założyć własne stowarzyszenie? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. O tym temacie krąży wiele mitów. Mnie samej, kiedy słyszę niektóre z nich, włosy stają dęba. Jednak po obejrzeniu dzisiejszego materiału będziesz wiedział, w co nie warto wierzyć i co się opłaca zrobić, żeby pomysł o założeniu stowarzyszenia nie pozostał tylko w sferze marzeń. Czym zatem jest stowarzyszenie? Stowarzyszenie to dobrowolne, samorządne zrzeszenie osób o niezarobkowym celu. Wiąże się jednak nie tylko z niezarobkowym celem. Jego podstawowe cechy to dobrowolność przystępowania i występowania członków, samorządność i trwałość. Każde stowarzyszenie działa niezależnie i swobodnie, ustala normy i reguły wewnętrzne. Skoro stowarzyszenia działają niezależnie, to logiczne jest, że różnią się też między sobą. Każde może działać w innym obszarze, jednak różnice znajdziemy również w sposobie organizacji. W Polsce wyodrębniamy dwa rodzaje stowarzyszeń: stowarzyszenie rejestrowe i zwykłe. Co je charakteryzuje? W skrócie, stowarzyszenia rejestrowe mają bardziej szczegółowe wymogi prawne, mogą prowadzić działalność gospodarczą i mieć oddziały terenowe, o czym stowarzyszenia zwykłe mogą jedynie zapomnieć. Co więcej, rejestrowane są w KRS-ie, w przeciwieństwie do zwykłych rejestrowanych w ewidencji prowadzonej przez starostę. Różnice znajdziemy także chociażby w zakresie liczby członków. Założenie stowarzyszenia rejestrowego wymaga 7 osób, zwykłe natomiast jedynie 3. Co jeszcze warto wiedzieć? Stowarzyszenia rejestrowe muszą posiadać 3 obowiązkowe organy: walne zebranie, zarząd i komisję rewizyjną. Stowarzyszenia zwykłe natomiast mają przedstawiciela reprezentującego stowarzyszenie lub zarząd, ale nie są zobowiązane do posiadania innych organów. Jak założyć stowarzyszenie rejestrowe i od czego zacząć? Od zebrania założycielskiego, utworzenia statutu i wyboru władz. Następnie przychodzi czas na złożenie wniosku o rejestrację w KRS-ie. Po pozytywnym rozpatrzeniu stowarzyszenie nabiera osobowości prawnej. Kto zatem może założyć stowarzyszenie? Założycielami mogą być osoby pełnoletnie, mające polskie obywatelstwo i o pełnej zdolności do czynności prawnych. Niepełnoletni po uzyskaniu zgody, np. rodziców, mogą być członkami. Cudzoziemcy także mogą tworzyć stowarzyszenia, zarówno nieposiadający miejsca zamieszkania na terytorium Polski, jeśli statut przewiduje taką możliwość, jak i zamieszkujący w Polsce. Dlatego tak ważny jest statut. A czym właściwie jest statut? To dokument określający zasady funkcjonowania stowarzyszenia, cele, strukturę wewnętrzną i sposób podejmowania decyzji. Musi być zgodny z prawem i zawierać określone wymagania. Kilka obligatoryjnych wymagań, które muszą być zawarte w statucie stowarzyszenia zgodnie z ustawą Prawo o stowarzyszeniach to nazwa stowarzyszenia, siedziba i teren działania stowarzyszenia, jego cele i sposoby ich realizacji oraz warunki, sposób nabycia i pozbawienia członkostwa w stowarzyszeniu. Punktów jest oczywiście znacznie więcej. Szczególnie ważne jest, żeby statut był zgodny z prawem i nie zawierał postanowień sprzecznych z obowiązującymi przepisami.
Zatwierdzenie statutu i jego ewentualne zmiany muszą być dokonywane przez zebranie członków stowarzyszenia. Przejdźmy teraz do rejestracji w KRS-ie. Od razu powiem, możesz zarejestrować stowarzyszenie w KRS z działalnością gospodarczą, ale poradzisz sobie też i bez niej. Jeśli prowadzisz działalność, sprawa wygląda następująco. Składasz wniosek elektronicznie na portalu rejestrów sądowych. Formularze wersji internetowej zawierają takie same informacje jak wersje papierowe, ale dodatkowo stowarzyszenie musi podać informacje dotyczące rejestracji działalności gospodarczej. Jest to m.in. data zakończenia pierwszego roku obrotowego. A co jeśli nie prowadzisz działalności gospodarczej? Wypełniasz odpowiednie formularze KRS, takie jak KRS W20 i KRS WK. W formularzu KRS W20, zwanym także formularzem podstawowym, należy wpisać m.in. nazwę i wydział sądu, rodzaj dokonywanej rejestracji, adres do korespondencji itd. Złożenie wniosku może odbyć się w wersji papierowej lub elektronicznie. Zwracam uwagę, żeby listę członków założycieli sporządzić w 3 egzemplarzach oraz uzupełnić ją o oświadczenia członków założycieli dotyczących posiadania obywatelstwa polskiego, pełnej zdolności do czynności prawnej oraz pełni praw obywatelskich. Sprawi to, że cały proces będzie możliwy i przebiegnie możliwie szybko. Zbliżając się do końca, dodam jeszcze kilka słów o stowarzyszeniu zwykłym. Przy zakładaniu tej formy zebranie założycielskie przeprowadzisz z co najmniej 3 osobami, podejmując decyzję o założeniu stowarzyszenia, przyjęciu regulaminu i wyborze przedstawiciela lub zarządu. Najlepiej jest sporządzić protokół zebrania założycielskiego, w którym znajdą się informacje o podjętych decyzjach oraz podpisy założycieli na liście członków założycieli. Następnie zarejestruj stowarzyszenie w urzędzie gminy i czekaj na wpis do ewidencji stowarzyszeń. Bez wpisu się nie obejdzie, a do wniosku o wpis powinieneś dołączyć regulamin, protokół zebrania założycielskiego oraz listę założycieli. A co zatem z regulaminem? Oczywiście konieczne jest sporządzenie regulaminu. Zawierać musi m.in. nazwę, cele, środki działania, sposób nabywania i utraty członkostwa oraz zasady wyboru przedstawiciela lub zarządu. Brzmi skomplikowanie, ale w rzeczywistości wcale takie nie jest. Dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli masz pytania, napisz je proszę w komentarzu. Chętnie odpowiem, być może nawet w formie odcinka. Na sam koniec powtórzę pewną znaną Ci śpiewkę. Zachęcam też do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Jeśli jesteś zainteresowany tematem stowarzyszeń i fundacji, nie możesz przegapić kolejnych odcinków.